Dzień dobry. Dziś w menu Dorotki przepis na właściwie cały obiad, bo będzie to rosół z kaczki oraz kaczka z rosołu. Zapraszam Was na film. To zobaczcie, co będzie potrzebne. Przede wszystkim kaczka. I tu do przygotowania rosołu z kaczki polecam Wam wykorzystać po prostu porcję rosołową. U mnie jest to szyja, skrzydełka, trochę korpusów, po prostu taka gotowa porcja, która notabene muszę Wam powiedzieć jest bardzo tania. Także kilogram takiej porcji rosołowej to jest koszt około 6 zł. No i żeby była jeszcze kaczka z rosołu, to tutaj mam udka. Koszt takiego udka to jest około 5 zł, także ten dzisiejszy obiad to naprawdę będzie bardzo ekonomiczny, a przy tym jaki bogaty i smaczny, no ale to już musicie zrobić. Co się jeszcze przyda? No skoro rosół, to powinny też być koniecznie warzywa. Seler, taki dosyć mały, ten jest troszeczkę za duży, dlatego nie zużyję całego. Jedna wielka cebula, jeden por, jedna pietruszka i marchewki. Tych marchewek tutaj jest 4. Są to średniej wielkości marchewki i tak Wam sugeruję, żebyście wybierając marchewkę do rosołu wybierali te mniejsze, dlatego że te duże są o wiele bardziej słodkie. I ja rosół proponuję Wam podać z pietruszką, z natką pietruszki. Możecie również dodać lubczyk, ja natomiast jestem zwolennikiem, jeśli chodzi o rosół z kaczki, pietruszki. Czym przyprawiam? Tak naprawdę niewiele jest przypraw. Jest to jedna łyżka soli, 2 ziarenka ziela angielskiego i jeden mały listek laurowy. I tu pamiętajcie, że zbyt dużo tych intensywnych przypraw, jakimi właśnie jest ziele angielskie czy liście laurowe, zdominują smak całego rosołu, a nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby podkreślić nimi delikatnie smak, bo wierzcie mi, albo po prostu sprawdźcie, rosół z kaczki jest wyjątkowo aromatyczny. Właśnie przez tę porcję rosołową. Jeszcze dodatkowo będą tutaj nogi, także to naprawdę będzie wspaniała zupa i wspaniały mięsny dodatek do drugiego dania. A co jeszcze będzie potrzebne? Deska do krojenia, nóż, chochelka, łyżka cedzakowa, która przyda się naprawdę kilka razy. Patelnia. Naprawdę warto użyć patelni, aby nadać aromatu cebuli i garnek z pokrywką. Ja polecam Wam, żebyście wzięli jednak duży garnek, bo chyba nie ma nic gorszego jak wystające z garnka warzywa czy mięso, które się po prostu zamiast gotować w wywarze, to gdzieś obsycha. No dobrze, wiecie co jest potrzebne, to zabieram się do pracy.
Zaczynam od przygotowania mięsa kaczki. Ale tego mięsa absolutnie wcześniej nie będę myła pod bieżącą wodą, dlatego że to jest doskonały sposób na rozprzestrzenienie bakterii, która się nazywa Campylobacter. Jest to naprawdę groźna bakteria. Jeśli chcecie takie mięso oczyścić, proponuję osuszyć je na przykład papierowym ręcznikiem. Z mięsa też koniecznie usuwam resztki piór, które jak widzicie są na skórze i warto to zrobić po to, aby potem raczyć się z przyjemnością jedzeniem, a nie wyciągać w czasie jedzenia takie właśnie pióra. Porcję rosołową przekładam do garnka. I tylko porcję rosołową, dlatego że chcemy mieć rosół z kaczki i kaczkę z rosołu. Żeby uzyskać jak najlepszy efekt jednego i drugiego dania, musimy zastosować różną temperaturę wody. I tak, kaczkę, która będzie stanowiła rosół, zalewamy zimną wodą, bo w ten sposób cały aromat z mięsa przedostanie się do wody. Natomiast udka zostaną dołożone dopiero gdy woda zawrze. W ten sposób zatrzymamy większość smaku i aromatu właśnie w tych udkach. A o to chodzi. Pamiętajcie o tym, aby po kontakcie z mięsem koniecznie ręce umyć w ciepłej wodzie z dodatkiem detergentu. Ile wlać wody? Wlejcie jej tyle, aby mięso mogło swobodnie pływać, ale żeby również zmieściły się potem tutaj jeszcze udka i warzywa. Do garnka przekładam liść laurowy, ziele angielskie i sól. Garnek przykrywam i rozgrzewam kuchenkę na średniej mocy, po to, aby wszystko się powoli zagotowało i jak najwięcej smaków i aromatów przedostało się do wody. Gdy tylko woda w garnku zawrzała, dokładam do środka udka. Garnek ponownie przykrywam i teraz na takim samym małym ogniu, żeby tylko delikatnie woda bulgotała, gotuję wszystko jeszcze przez 2,5 godziny. Minęły 2 godziny takiego powolnego gotowania się rosołu i słuchajcie, dobry rosół naprawdę musi się wolno i długo gotować. Takie wolne gotowanie ma jeszcze jedną zaletę. Jeśli ta woda nie będzie mocno bulgotała, to nie będziecie mieli na wierzchu dużo szumowin, bo one po prostu w naturalny sposób same opadną na dno. I tak zobaczcie, tak wygląda oto rosół, a ja się zabieram już za warzywa. Marchew bardzo dokładnie umyłam. I teraz jeśli jej skórka jest ładna, nie zdejmujcie jej. Pod nią jest najwięcej witamin. Odcinam końcówki, tak aby tutaj nie zostawić zielonych części, dlatego że one są gorzkie. I marchewkę taką kroję jeszcze na pół i marchewki w ten sposób przygotowane, gotowe są do dodania do zupy.
Pietruszkę bardzo dokładnie umyłam. No i cóż, zabiorę się na przykład za selera. Z tego będzie mi potrzebne około 2/3. Kroję go, zdejmuję grubą skórkę i dzielę na 4 części. Warto podzielić na duże kawałki, dlatego że potem łatwiej będzie wyjąć te kawałki z zupy. Pietruszka. Tę obieram ze skórki, również kroję na pół, jest już gotowa i zabieram się za pora. Temu należy się dokładniej przyjrzeć i ja już widzę, że te zewnętrzne liście są całkiem ładne, więc je zostawię, ale na pewno odkroję te końcówki, bo są brzydkie i suche. A ponieważ taki por w swoich zakamarkach, w swoich liściach skrywa trochę ziemi, należy go bardzo dobrze wypłukać, bo inaczej rosół będzie chrzęścił między zębami. Ale żeby dobrze wypłukać, warto jest go przekroić wzdłuż na pół, oczywiście odkrajając tutaj końcówkę, która go trzyma, i opłukać. Pora nie przekroiłam w poprzek. Dlaczego? Dlatego, że on po ugotowaniu zmięknie i jeśli będą to takie długie kawałki, o wiele łatwiej będzie mi go wyjąć z rosołu. No cóż, została mi już tylko cebula. A ponieważ, aby wydobyć jej aromat, będę ją przypiekać na patelni, rozgrzewam już patelnię na maksymalnej mocy kuchenki, a w międzyczasie z cebuli zdejmuję łupinę i kroję na takie, zobaczcie, kawałki. Jeżeli z cebuli nie odkroicie korzonka, on będzie trzymał całą cebulę i w ten sposób ona Wam się nie rozpadnie. Cebulę przekładam na patelnię. Zobaczcie, jak już zaczyna ją być słychać, to dlatego, że się przypieka i bardzo dobrze. Ma się mocno wręcz przypalić, bo to nadaje wspaniałego smaku rosołowi. Dopiero gdy cebula jest tak mocno przyrumieniona, wręcz przypalona, zobaczcie, odwracam na drugą stronę. I w ten oto sposób minęło 2,5 godziny wolnego gotowania się mięsa, no w tej chwili już w rosole. Tak jak Wam mówiłam, takie wolne gotowanie ma dużą zaletę, bo wtedy nie musicie zbierać szumowin. Jak widzicie, ich tu nie ma. To jest też dobry czas, zanim oczywiście włożę warzywa, żeby wyjąć nogi, ponieważ one nie chciałabym, żeby się rozpadały, one są już mięciutkie i ugotowane. Potem te nogi mogę podać na drugie danie jako kaczkę z rosołu, a teraz dokończę rosół, czyli dodaję do środka warzywa i tą przypieczoną cebulę. Garnek przykrywam i dalej gotuję przez kolejną godzinę. Pamiętajcie tylko, żeby to była cały czas taka mała moc. Udka, żeby nie obeschły, przykrywam talerzem. Z rosołu mogę już teraz wyjmować warzywa.
I to jest właśnie ten por, który dzięki temu, że jest długi, będzie można go szybko i łatwo wyjąć. Do wyjmowania pozostałych warzyw w większych kawałkach doskonale sprawdza się łyżka cedzakowa. Marchewkę wyjmuję jako ostatnią, bo ona ma mi ostygnąć, żebym mogła ją pokroić. Warzywa, jak widzicie, zachowały swój kształt, szczególnie cebula, i nie ma problemu z jej wyłowieniem. Z garnka wyjmuję również mięso, tą pozostałą porcję rosołową. W międzyczasie ugotowałam makaron. Proponuję Wam podać rosół z kaczki z makaronem, mi taki najbardziej smakuje, a marchewka już na tyle ostygła, że mogę ją pokroić na mniejsze części. A kiedy mięso już przestygnie na tyle, żeby nie parzyło Was w dłonie, oddzielcie je od kości. Wszystko jest już gotowe, rosół z kaczki można podawać. Najpierw na talerz przekładam makaron. Na makaron daję trochę marchewki, do tego odrobina mięsa i teraz ostrożnie wlewam zupę. To po to, aby nie zepsuć kompozycji. I na wierzchu koniecznie ta pietruszka, która nadaje tutaj koloru i powoduje, że zupa wygląda jeszcze bardziej atrakcyjnie. I oto mamy rosół z kaczki. A teraz czas na kaczkę z rosołu. Proponuję Wam podać ją z ryżem białym, na przykład jaśminowym, z sałatą z sosem vinaigrette i będzie to naprawdę wspaniałe, również dietetyczne danie. I jak widzicie, obiad dwudaniowy prawie z jednego garnka jest gotowy. I nie bójcie się rosołu, szczególnie z kaczki. Jedzcie kaczkę, bo to jest bardzo dobre mięso i jak widzicie, wcale nie jest trudno je przyrządzić. A jakie jest smaczne? Spróbujcie sami. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia. Kaczki nie należy być. I teraz mogę, i teraz, i teraz, i raz, jeszcze raz. Należy takiego pora opłukać przed bieżącą <laughs> wodą. Zacięłam się.